Dobry, dzisiaj przyszedł czas, żeby poprawić głośnik, więc bierzemy się do roboty, także zapraszam na film i pamiętaj, zostaw łapkę w górę. Gotujemy sobie miejsce pracy. O, żeby nie kucać na betonie. I jeszcze poprawimy drzwi, bo o, patrz, co się stało. Chyba linka spadła z tego, z drzwi, także od razu się zamontuje i będziemy działać. Jeszcze stara folia nieposprzątana, ale to na spokojnie. Dawaj te głośniczki. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Czekaj, bo to lata. Na spokojnie będziemy działać. Z tego co pamiętam, to głośnik jest podpięty. I tak, tutaj mamy coś takiego. Dystanse, tak? Jest dystans. Weź to, zaraz to wyjmę. Dobra. Wyjęte. Nie wiem jak tam z tymi głośnikami, bo coś mi te dystanse nie pasują, ale pomyślimy. Tutaj na dole to ściągamy oczywiście śrubeczki. Są dwie. Jedna była tutaj, ale już jej nie ma. Gdzieś tam pewnie jest. Cyk. Teraz z klameczki trzeba śrubki wyciągnąć, więc jakiś płaski. Dawaj tutaj. O, cyk. O, patrz, nie chce zejść. Dzikie. O, dawaj. Wsadzamy delikatnie. Podważamy, żeby nie uszkodzić. O, już jest zerwana. Tutaj są grube śruby. To zaraz coś wybierzemy. Dawaj, może wejdzie. No, czekaj. Dobra, jest. Druga. Sięgnie czy nie sięgnie? Patrz. <laughs> Przytupiło klamkę. Dobra. Trzeba wziąć coś innego. Weźmiemy dłuższy ten. Gdzie to jest jakiś? Nie da się, da się, czekaj. Gdzieś tutaj miałem jakąś śrubeczkę. O, zmienimy na ten, będzie dobrze. Tym to się nie martwię, bo klamki mam nowe, bo przymierzam się do wymiany boczka. Śrubeczki odkręcone. O, wyciągamy, jest jedna. Tutaj, o, patrz, trzyma jeszcze coś tam delikatnie trzymało, ale już jest ok. No i co? Teraz to podnosimy do góry. To są takie różne zaczepy.
Ale to schodzi bez problemu. O, linka, lin, linka była zerwana, więc dlatego to tak się trzymało, jak się trzymało. Teraz, żeby nie pogubić, już widzę, jeden zaczep poszedł. Trzeba tam światełko zdjąć i odczepić. Tutaj mamy boczek na wierzchu. Czyli dotarliśmy do naszego starego głośniczka, w sumie nowego. No i tutaj będzie trzeba jakiś dystans dać, bo jak opuszczam szybę, to ociera, wiesz, wiesz o co chodzi. Dawaj tutaj. No to za dużo ta jest. Zaraz wyciągniemy. O, poszedł. No i tutaj się już nie trzyma, więc chyba można to pozdejmować. No zaraz to wyjmę jedną ręką, także spokojnie. Śrubeczka nam tam wpadła, ale wyciągniemy. Hyc. Nie, to nie, to nie śrubeczka, to te od głośniczków. Wyciągniemy następne, hyc. No i teraz trzeba popatrzeć, jak ten dystans tu zamontować. Dystansik jest, tylko tak. Jest coś przydługi. Trzeba by było go jakoś tak, tędy zamontować. Tak to by pewnie pasowało. Jak tam dziureczki. Jest jedna, druga. Wygląda, że to trzeba tak zamontować. Czyli co, przykręcamy. Jeśli tak, to głośnik trzeba by było gdzieś dać w ten sposób. I tutaj jest miejsce na kabel. I jakoś by tam to już było. Tylko tak, śrubki, śrubki, idziemy po śrubki. Tu coś mam, jakieś śrubeczki, jakieś te metalowe. <laughs> Zaraz zobaczymy. Czekaj, bo ja tu dzisiaj coś tam jeszcze miałem. O, tutaj mam jeszcze jakieś z łebkami. Trochę dłuższe. Może będą ok. Zobaczymy. I tutaj gdzieś jakieś dłuższe miałem takie wkręty. Ciekawe, czy to złapie. O, ten to by przebił na pewno ten plastik. Mam jeszcze taki długi. Gdzieś. O, jest. Jeden, drugi. Nie. Ten to krótki. Muszę poszukać takich długich wkrętów. Ciekawe, czy to złapie. Dobra. Zobaczymy, jak daleko to się przybija. A, czekaj, to to może być krótsze. No to może być krótsze. Dobra, no to wchodzi całe. Więc tych długich to mi nie trzeba. Weźmiemy króciutkie jakieś.
To by były dobre, nie są długie. O, jak to tam przykręcić? Będzie akcja. Przykręcanie. Dobra. To to, to już tam jest, to idziemy. Realnie bym to strzelił na jakieś nity. Nie byłoby problemu z tym. Tylko tak. Jak to zrobić? Ciekawe, czy by to pasowało. Chyba za grube jest. Zaraz wyciągnę. Zaraz wsadzimy, zobaczymy. Eee, nie chcę. Nie chcę iść, nawet tędy główka nie przejdzie, tu jest. Czyli plan B nie powiódł się, a tutaj by przeszło. Tutaj to by można było rozkręcić to. No nic. Tak sobie pomyślałem, że w sumie dzisiaj jest środek tygodnia, to można pojechać do sklepu. No tak. Zaraz ogarniemy temat. No i już jestem. dwa trzydzieści zapłaciłem. Jedne są dłuższe, drugie krótsze. Tylko pytanie, czy łepek przejdzie. Ty, przechodzi łepek, dobra. To teraz wrzucamy. Wychodzi. To dobrze, bierzemy te krótsze. O, wrzucamy sobie. Nakręteczki są, więc nie będzie problemu. Zaraz to przyczepimy. O, już nakręcamy. No i luksus i przykręcone. O, trzyma się. Teraz trzeba by było ten głośnik jakoś tutaj przyspawać do środeczka. No i tutaj raczej nic nie wymyślę, więc będę musiał dać takie wkręciki. Może będzie dobrze, może nie, może nie pęknie. Chociaż wolałbym krótsze. No to od czegoś jest. To od czego jest? Od głośnika było? A, od głośnika. Te są krótsze, to może lepsze będą. Dam chyba te wkręty. Zamienimy. Może będzie lepiej. Będzie luks. Ten to może przebić go. Więc damy krótszy wkręcik. Jak tutaj to wygląda? Przechodzi przez ten? Nie przechodzi. O. Dawaj, o tak. A i przykręcony. Jeszcze tą obudowę można by było zmienić tutaj. Gdzie to jest? O, wstawić pionierki. Tylko weź to zdejmij, jak ja to zdejmę, to ja później tego nie założę. Tam takie gumie jest. Jakieś, zatrzas, jakieś zatrzas, zatrzaski, coś tego. Tak, widzisz? Trzeba by było później to jakoś kleić. A nie chce mi się nad tym myśleć, czy to będzie w ogóle pasować, bo zaraz zobaczymy.
Jakieś wkręciki są. To mogą być wkręty do... Małe trzeba było wkręty. Znowu bym musiał do sklepu jechać. Ale nie chcę się nad tym myśleć. Niech będzie tak jak jest. Może kiedyś coś tam zmienimy. Dobra, zobaczymy, czy yy, szyba nie ociera o nic. Nic nie ociera. No bajka. Ha, ha, ha. Nic nie ociera, także jest luksus. Czyli dystanse muszą być. Tutaj zaraz podłączymy głośnik. O, cyk, pykens, mykens, myrykens. O, światełko. I będziemy zakładać. Jeszcze klameczkę muszę pamiętać, bo ostatnio nie zrobiłem. A to do czego jest? A, dobra, to do szyb jest, do szyb kosteczka. No, to na razie by było tyle. Dobra, to zakładam i działamy dalej. No i tak, i pamiętajcie przed włożeniem e, boczku, czy tutaj żadne te nie zostały wam zatrzaski. Tutaj powyciągałem i powkładałem je z powrotem. One to takie, wiesz, o, wyciągane, nie? Wyciągasz, wkładasz. Jak wam jedno zostanie, to będzie się niepotrzebnie denerwować. O, tutaj jak pianka wygląda. No, będzie trzeba ją wyjąć. Boczek będzie też można wyjąć o to. Tu plasticzki są. Mi się może uda wyciągać to no, w inny sposób, ale okej. Eee, no już wiem, czemu tutaj śruba wchodziła, a tutaj nie wchodziła, bo nie ma takiej zaślepeczki. Trzeba było coś tam, jakiś korek wsadzić. Może mi się uda, czekaj. Tutaj A jest jedna. No i tak drugiej śrubki nie mam od tego. Trzeba jakąś taką poszukać większą. To jak będę wymieniał boczki, to chyba kleju na gorąco tu walę i wkręcę normalnie wkręta i będzie trzymało. Dobra, to podłączamy i zobaczymy, co się będzie działo tutaj. No i teraz zobaczymy, czy działa. Szyba chodzi. Na razie elegancko, nic nie stuka. Mała już gdzieś włazi. No i dobra. A, teraz głośnik wypadałoby zobaczyć, czy gra. Z tego, co słyszę, to gra. No i pytanie, czy się drzwi otwierają. <laughs> O kurwa, nie otwiera się.
I cały misterny plan też w pizdu.
No co ono takie? Coś tu się... Klamka jest. Czuję taki, wiesz, ale coś się nie otwiera. Dobra, zostaw tą klamkę. Będziesz robił boczek, to jeszcze raz naprawisz, tam będziesz się martwił. Klamka, tam klamka, tą czy w tą. Ważne jest, że szyba nie obciera, no. <laughs> A klamką to się zajmiesz przy boczku. Coś tutaj mi nie powinno tak... Aj ty. Pa. Nie idzie. Twarda sztuka. Nie chce wyjść. Bo łamiesz coś. Coś jakby... No nie idzie. To nic. Dobra, naprawimy to jeszcze jakoś. Nie wiem dlaczego to tak. A może weźmy, puśćmy szybę. Może teraz. To już guzik wychodzi, bo widzę. O. O, patrz. Z wyczuciem trzeba. Chyba się naprawiło. <laughs> Ale jazda. Czekaj. Dobra, idzie. W dół. Ociera coś czy nie? Nie, idzie normalnie. No i dobra, otwarta. Jest, tylko strasznie ciasno chodzi. Dobra, nie otwiera. Działa. No to jak działa, to jest luks. <laughs> Można jechać na imprezę. Dobra, dzięki za oglądanie. No i co, trzymajcie się do następnego.